Szanowni mieszkańcy gminy Nowogard, stoimy na Placu Wolności w Nowogardzie, w centrum naszego miasta, w centrum naszej gminy. I jak wszyscy wiemy, jak wszyscy widzimy, ten plac wymaga kapitalnego remontu. Nawierzchnia, stare płyty są już zdezelowane. Pod spodem cała infrastruktura techniczna. Woda, kanalizacja, elektryka, wszystkie przewody do wymiany. Kapitalny remont Placu Wolności musi być zrobiony. Popatrzmy na sąsiednie miasta, na sąsiednie gminy, jak potrafią zadbać o swój rynek, o swoje starówki, o centrum swoich miast. My również nie powinniśmy być gorsi i nasz plac również powinien być wzorowo przebudowany. Chciałbym Państwa poinformować, iż mam wszystko, całą dokumentację przebudowy Placu Wolności. Zgromadziłem niezbędne pieniądze na ten cel i odpowiednie dokumenty skierowałem do Rady Miejskiej w Nowogardzie. Chciałbym, aby ten Plac Wolności został wyremontowany kapitalnie w roku dwa tysiące siedemnastym i w roku dwa tysiące osiemnastym. Te zadanie zostało ujęte w projekcie budżetu na przyszły rok. Wszystko w rękach Rady Miejskiej w Nowogardzie. Chciałbym Państwa poinformować, że w najbliższych dniach do Państwa domów dotrą listy z informacją o tym, jak szczegółowo ten remont będzie wyglądał, jak będzie przebiegał. Również są ilustracje pokazujące, jak nasz Plac Wolności może i powinien wyglądać. Zachęcam Państwa do zapoznania się z tymi dokumentami. A mam nadzieję, że radni Rady Miejskiej podejmą właściwą decyzję, o której Państwa poinformuję. Dziękuję za uwagę.